Standardowo na starcie zawsze prosimy o podsumowanie dzisiejszego spotkania. Jak swoimi słowami ocenisz dzisiejszy mecz Okocimskiego?
No uważam, iż przejęliśmy inicjatywę od pierwszej minuty, udokumentowaliśmy to dwoma trafieniami, przejęliśmy pełną inicjatywę w spotkaniu, no i później drużyna podeszła do nas pressingiem, omijaliśmy ją przez pauzowanie gry, przez co strzeliliśmy drugą, trzecią, czwartą bramkę, przeciwnik się otworzył, no i udokumentowaliśmy to następnymi trafieniami.
Dawid gdzieś poszedł. <laughs> Dawid.
Dołożyłeś swoją cegiełkę w tym meczu, zanotowałeś dwie asysty przy bramkach. Mogłeś jeszcze coś więcej dać. Jak sam oceniasz właśnie swoją postawę? No właśnie.
Uważam, iż dzisiaj zagrałem bardzo dobre spotkanie, lecz zdarzały się potknięcia w postaci głupich strat. Lecz cieszę się, że pomogłem zespołowi, dokładając dwie asysty. No i co? No i jedziemy dalej.
Właśnie, maszyna ruszyła. <laughs> Ale jeszcze chciałem do Zalesianki wrócić, czy z perspektywą samego spotkania zespół Zalesia, nie wiem, zaskoczył Was swoją postawą, bo wiem doskonale, że z tą drużyną, jak inne drużyny też mają ci ciężko.
Tak, Zalesianka jest bardzo ciężkim przeciwnikiem. Mają bardzo zadziornych napastników, którzy są bardzo szybcy, lecz asekurowaliśmy się i nie stworzyli żadnej dogodnej sytuacji.
No to jeszcze tak, jak się czułeś po takiej przerwie od trawy? Bo tak naprawdę trenowaliście praktycznie co? Trzy jednostki zdążyliście przeprowadzić jak trawę poczuliście?
Tak. W końcu się cieszymy, że wróciliśmy na naturalną. Brakowało nam tego. No i za tydzień jedziemy po 3 punkty.
Dzięki, powodzenia.
Dzięki.
Roju, standardowo w naszych wywiadach prosimy na początku o podsumowanie oczami danej osoby spotkania. Jak podsumujesz mecz z Okocimskiego z Zalesianką?
Nie, myślę, że bardzo dobrze. Przygotowaliśmy się do tego meczu super, w sensie ustawialiśmy się między przestrzeniami tak, jak to miało wyglądać. I kontrolowaliśmy praktycznie przez cały mecz. Przy tej pierwszej bramce super akcja. No, co mam jeszcze więcej powiedzieć? Po trzeciej bramce już kontrolę przejęliśmy w 100%. No i doprowadziliśmy do końca to zwycięstwo.
Kacper, pamiętamy Cię dobrze z występów w juniorskich drużynach Okocimskiego. Dzisiaj w końcu debiut w pierwszej drużynie. Jakie odczucia?
No, odczucia bardzo fajne. Czuję się tu super, tak jak zawsze się czułem. Fajnie wrócić na stare śmieci. Może troszkę za szybko, ale może jeszcze ta kariera się rozwinie.
Wiesz co do tej kariery, bo no, zaliczyłeś tam występów kilka w kilku drużynach i może zanim pytanie, to tak, to jakby wierzymy w to, że uda ci się odbudować formę i jeszcze gdzieś tam zaistnieć, ale jakby perspektywa tych występów w Akademii, czy to Legii, czy innych, jak to oceniasz tamtą grę i udział w tamtych akademiach?
Nie oceniam tego jako błąd, chociaż z perspektywy czasu mogłem zdecydować się jeszcze zostać w Okocimskim na ten rok, dwa. Tak sobie teraz myślę, ale dużo mi to dało pod względem takiej, nie wiem, mentalności, samodzielności, w sensie wyjechać się z takiego miasta, w sensie do takiego dużego miasta samemu w takim wieku, to myślę, że bardzo dobrze wpływa na człowieka, w sensie młodego, żeby później w życiu miał łatwiej. No, myślę, że to dobrze na mnie wpłynęło. Dużo się nauczyłem pod względem takich piłkarskich rzeczy, o których wcześniej nie myślałem. O ustawieniu ciała na przykład, żebym był otwarty w ciągu gry, o obserwacji. Nie, jestem bardzo zadowolony z tego. Dużo wyniosłem.
Ekstra. To życzymy, dopóki jesteś z nami, to wiadomo, że sukcesów i jeżeli tylko będziesz miał okazję rozwinąć te skrzydła dalej, to życzymy ci tego.
Dziękuję bardzo.